O!
Nie, nie.
Czuć, dobrze.
Po, powąchajcie.
O człowieku!
Powąchajcie.
Weź kęs.
A weź powąchaj, zanim. Patrz. O chuj, ty.
O, o!
Jak na kutrze. Przypierdala jak na kutrze na środku oceanu.
Mm. O!
Nie chcę ich jeść.
O!
Jak się nazywają te chipsy takie w Chińczyku krewetkowe? Są takie chipsy krewetkowe.
O jakim smaku są chipsy krewetkowe?
Prażyn... Prażynki...
Wydaje mi się, Robur, że właśnie tak.
Prażynki. Prażynki krewetkowe.
Chipsy krewetkowe.
Tylko o jakim smaku one są?
A tu nie wiem, czy smak krewetkowy może być.
Chyba nie.
Na te chipsy krewetkowe.
Ale to oceniasz chipsy, to nie jest o smaku chipsów krewetkowych, bo to są chipsy.
Ale jaki smak? Musisz powiedzieć smak ich. Czyli na przykład orientalny,
Chipsy o smaku chipsów krewetkowych.
No tak.
yy, japoński, orientalny.
Dobra, krewetka.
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 Każdy dostaje punkt.
Uff, no przekombi...
Jebało tak kutrem, że nie mogło być nic innego.
No.
Daj spokój.
Ale jakiś krab mógłby być, bo nie wiadomo.
Obleśny chips.
<laughs> Ty się kurwa zmieniasz w kraba chyba, ty.